Czy Polska wchodzi w mroczne czasy działań antydemokratycznych? Zapewne wielu na tak postawione pytanie odpowie, że teraz dopiero się zacznie demokracja, ponieważ przed piętnastego października jej nie było. Nie brakuje też wypowiedzi, że z dniem piętnastego października w Polsce skończył się faszyzm. Trudno polemizować, kiedy emocje są rozgrzane i każdy sympatyk swojej partii uwierzy jej przekazowi, nawet jeśli byłby najbardziej odjechany. Przeanalizujmy kilka faktów w celu postawienia prawidłowej diagnozy sytuacji. Otóż gdyby rządy Prawa i Sprawiedliwości były faszystowskie, a co najmniej niedemokratyczne, to nie byłoby przez osiem lat ich rządów tylu manifestacji, podczas których lżono tę partię wszelkimi możliwymi wulgaryzmami. Nikt nie podważył ostatnich wyborów, które podobno miały być już sfałszowane, zanim się one odbyły. Przegrany zwycięski Donald Tusk powiedział nawet, że wybory były triumfem demokracji. Jak na faszystowskie państwo PiS brzmi to niewiarygodnie. Więc albo rząd Prawa i Sprawiedliwości był demokratycznym rządem rządzącym Polską, a nie jakimś państwem PiS, albo liderzy opozycji kłamali, mówiąc w swoich mediach, iż państwo PiS to antydemokracja i faszyzm. Tymczasem okazało się, że rządząca partia nie ma większości parlamentarnej, ale jednak wygrała wybory. Mimo wszystko i to o wiele procent więcej niż przegrana partia Tuska. Demokratyczna opozycja, samozwańczo określana demokratyczną, stwierdziła, że naród przemówił i trzeba jej oddać władzę. Nieważne, że żadna z opozycyjnych partii tych wyborów nie wygrała. Po prostu samozwańcza demokratyczna opozycja uznała, że naród przemówił i PiS trzeba odsunąć od władzy. Jednak zawsze w naszym kraju prezydent powierza misję tworzenia rządu zwycięskiej partii, więc naciski na prezydenta, aby tego nie robił, tylko od razu powierzył misję tworzenia rządu Donaldowi Tuskowi, jest rażąco niedemokratyczne. Warto tu przypomnieć fakt, iż czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku naród jeszcze mocniej przemówił i gdyby spełniono jego życzenie, to w Sejmie nie byłoby ani jednego komunisty ze świata P R L-u. Stało się inaczej, naród sobie, a władza sobie. Można żałować, że wtedy nie było takiego silnego lidera opozycji jak dziś, który wyprowadziłby naród na ulicę, poruszył za granicę i w efekcie tego obalił panującą władzę. W minionym tygodniu prezydent Andrzej Duda odbył konsultacje z przedstawicielami partii, które otrzymały od narodu mandaty parlamentarne. W tym czasie przed Pałacem Prezydenckim ustawili się przeciwnicy konstytucyjnych terminów dotyczących powołania nowego rządu z obraźliwymi hasłami pod adresem prezydenta, aby ten nie opóźniał i natychmiast przerwał pracę obecnego rządu. Oczywiście wcześniej politycy głośno się tego domagali, jeszcze podczas trwającego wieczoru wyborczego.
Po odbytych konsultacjach prezydent Andrzej Duda w spokojny i dostojny sposób poinformował opinię publiczną, że rozmowy ze wszystkimi ugrupowaniami były dobre, a liderzy partii wykazali troskę o państwo polskie. Prezydent dodał, że nie widzi powodu, dla którego miałby zrezygnować z konstytucyjnych terminów i natychmiast przekazać misję tworzenia rządu opozycji. Tym bardziej, że jak dodawał prezydent, dwaj kandydaci na premiera informowali go o tym, że mają większość do sformowania nowego rządu. Ta informacja zdziwiła wszystkich, ponieważ od piętnastego października słyszymy, że jest tylko jeden kandydat z sejmową większością.
Szanowni Państwo, poprosiłem o te spotkania i zaprosiłem do siebie przedstawicieli wszystkich komitetów wyborczych, ugrupowań parlamentarnych z bardzo prostej przyczyny. Słyszymy bardzo wiele komunikatów w mediach, wypowiedzi poszczególnych polityków. Ja zaprosiłem do siebie wyłonionych przez poszczególne grupy reprezentantów po to, by usłyszeć poważną opinię na temat tego, jaka rzeczywiście jest sytuacja w ich ugrupowaniach. I teraz mogę powiedzieć Państwu, jak ona się kształtuje w wyniku tych rozmów, które miały miejsce w ciągu ostatnich dwóch dni. Otóż przede wszystkim mamy dzisiaj dwóch poważnych kandydatów do stanowiska premiera. Mamy dwie grupy polityczne, które twierdzą, że mają większość parlamentarną i które, i które mają swojego kandydata na premiera. Jedną grupą jest Zjednoczona Prawica, której, którą reprezentowali przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości na czele z panem premierem Morawieckim i panem marszałkiem Terleckim. Drugą grupą jest Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga oraz, oraz Lewica. Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica poinformowała mnie i innych uczestników spotkania, że kandydatem na, na premiera z ich strony jako ugrupowania, które wygrało w wyborach, miało najlepszy wynik w wyborach, będzie pan premier Mateusz Morawiecki. I poinformowali mnie także na wprost zadane pytanie, że zakładają, że będą posiadali większość na sali sejmowej, która umożliwi poparcie tego kandydata i, i jego, jego propozycji, jeżeli chodzi o, o Radę Ministrów. Następnie podobny komunikat usłyszałem po kolei od Koalicji Obywatelskiej, następnie Trzeciej Drogi, zarówno ze strony przedstawicieli Polskiego Stronnictwa Ludowego, dokładnie pana przewodniczącego Władysława Kosiniaka-Kamysza, jak również i, i, i przewodniczącego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, pana Hołowni.
O tym, że ich kandydatem jest, że mają swojego kandydata i tym kandydatem, podobnie jak wcześniej usłyszałem to od, od Koalicji Obywatelskiej, jest pan przewodniczący Donald Tusk. Następnie spotkanie z przedstawicielami Lewicy miało ten sam wynik, to znaczy poinformowali, że również mają wspólnego kandydata z pozostałymi dwoma ugrupowaniami, a mianowicie właśnie Koalicją Obywatelską oraz Trzecią Drogą, i że tym ich kandydatem na premiera, kandydatem także i Lewicy, podkreślam, jest pan przewodniczący Donald Tusk. To pokazuje, że w istocie mamy w związku z tym dwóch poważnych kandydatów dzisiaj. Proszę Państwa, to jest to sytuacja nowa, można powiedzieć, w naszych standardach demokratycznych. Nigdy nie było takiej sytuacji, że wygrało wybory jedno ugrupowanie, natomiast pozostałe czy inne ugrupowania, które również mają swoich przedstawicieli w parlamencie, twierdzą, że to one będą miały większość bez ugrupowania zwycięskiego i one przedstawią swojego kandydata na premiera. No jak Państwo rozumiecie, muszę to rozważyć. Jest to na pewno, jest to na pewno w tej chwili jeden z najpoważniejszych, jedno z najpoważniejszych zagadnień, nad którymi się, nad którymi się w tym momencie pochylam. Wszyscy wiedzą o tym, że, że obyczaj był taki do tej pory, że, że, tę, że tą tekę premierowską od prezydenta otrzymywał kandydat zgłoszony przez zwycięskie ugrupowanie, no ale też zawsze było tak, że to zwycięskie ugrupowanie albo miało z góry koalicję i nikt inny nie twierdził, że, że ma kandydata, który będzie miał większość, albo po prostu miało większość, jak to miało miejsce w roku dwa tysiące piętnastym czy w dwa tysiące dziewiętnastym, tak zwaną większość samodzielną.
Prezydent Andrzej Duda ma wielki problem, ponieważ jeżeli powierzy misję tworzenia rządu Donaldowi Tuskowi, to złamie dobry obyczaj, który mówi, że rząd tworzy zwycięska partia, nawet jeśli nie miałaby większości. Jeżeli zaś powierzy tę misję zwycięskiej partii PiS, wówczas możemy się spodziewać masowych protestów z użyciem wszystkich bojówek, które były aktywne przez osiem lat pracy rządu Prawa i Sprawiedliwości. Do tego dojdzie jeszcze silniejszy nacisk ze strony najważniejszych unijnych urzędników, którzy mają coraz więcej do powiedzenia, choć nikt ich nigdzie nie wybierał. Zacznie się groźna destabilizacja, co w czasach wojennych może być dla nas zgubne. Ale jeżeli tak zwana demokratyczna opozycja byłaby nią w istocie, a nie z samozwańczej nazwy, to powinna uszanować wybór prezydenta i czekać, czy PiS stworzy rząd, który będzie dobrze funkcjonował. Jeżeli rządu nie stworzy, opozycja demokratycznie przejmie władzę. Ale żeby tak się zadziało, musi być w Polsce demokracja faktyczna, a Polska w prawdziwych sercach, a nie tylko w tych malowanych.